Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym przeglądzie. Tym razem zabieram Was dzisiaj do sklepu DEALZ i wspólnie zobaczymy, jakie świąteczne nowości pojawiły się na półkach. Na początku pokazuję Wam akcesoria, między innymi takie jak rogi renifera, czy też takie okulary za 5 zł. Tutaj znajdziecie również takie opaski, ale możecie również za 5 zł zakupić czapkę elfa, która jest naprawdę ogromna i ledwo mieściła mi się w kadrze. Kolejna rzecz, którą znalazłam na dziale świątecznym, uważam, że jest fajnym dodatkiem do prezentu, a na pewno rzeczą niezwykle praktyczną, ponieważ jest to takie urządzenie wielofunkcyjne, które mieści się w naszym portfelu. Kolejne rzeczy, które znalazłam na dziale świątecznym, to takie piłeczki antystresowe i jak widzicie występują one w 4 wzorach, a następnie przechodzimy do kolejnych gadżetów świątecznych. Są to m.in. brody świętego Mikołaja za 5 zł. Tutaj znalazłam jeszcze takie rękawiczki, które idealnie nadadzą się do obsługiwania smartfona. Nie musimy po prostu ich ściągać, ponieważ są one na tyle czułe. A teraz zaprezentuję Wam nowości na dziale z kubeczkami, a są one naprawdę wspaniałe i przyznam szczerze, że jestem sama pozytywnie zaskoczona, jak piękne kubeczki można kupić w sklepie DEALZ. Niestety nie było żadnych cen. Pani ekspedientka poinformowała mnie, że każdy kubeczek kosztuje 10 zł, tak więc wierzę jej na słowo i same spójrzcie, tutaj właśnie nie było żadnej etykiety z ceną, ale to nic. Zobaczmy sobie kolejny egzemplarz. Tym razem jest to taki bałwanek z biało-niebieskim szaliczkiem. No wygląda to naprawdę bardzo uroczo. Kolejny egzemplarz bardzo mi się spodobał, ponieważ jest to kubeczek w kształcie pierniczka. Dodatkowo ma on również gwiazdki oraz śnieżynki i wygląda prześlicznie. A tutaj obok mamy kubeczek w kształcie domku z piernika. Ma on również biało-czerwone elementy, co zdecydowanie dodaje uroku. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, który z tych kubeczków spodobał Wam się najbardziej. Jestem bardzo ciekawa Waszego wyboru. W świątecznym klimacie znalazłam również takie gumowe kaczki, które być może będziecie chciały sobie wykorzystać do ozdoby w Waszej łazience, ale przechodzimy do kolejnych przepięknych kubków. Tym razem są to kubeczki za 15 zł i mają one pokrywki. Tutaj mamy taki biało-brązowy wzór. Jest również cudowny kubeczek w kształcie choinki i bardzo podobny możemy kupić w Pepco, natomiast te w Pepco, z tego co pamiętam, kosztują 20 zł, a jak widzicie tutaj w DEALZ płacimy tylko 15 zł.
Ten model ślicznie się prezentuje, ponieważ jest to kubeczek na kształt prezentu, a tutaj mamy również szklane bombki, bardzo podobne pokazywałam Wam w Pepco, natomiast w Pepco one akurat były tańsze. Tutaj te bombeczki wyróżniają się tą słomką, która troszeczkę wygląda jak laska cukrowa, więc być może z tego też wynika troszeczkę wyższa cena. Tutaj również mamy ogromny, ale naprawdę ogromny kubek za 15 zł, więc jeżeli znacie osoby, które piją duże ilości herbaty czy też kawy, to ten kubek na pewno będzie dobrym prezentem. A poza tym możecie sobie zobaczyć jeszcze, jakie ciekawe produkty do DIY pojawiły się w sklepie DEALZ. Tutaj są jeszcze takie puste bombki. Za 3 sztuki płacimy 4 zł, więc cena jest naprawdę bardzo fajna. A kolejna świąteczna nowość to takie świeczki zapakowane w cukiereczek. Są dostępne dwie wersje zapachowe, więc dla każdego coś dobrego. To też jest po prostu bardzo fajny pomysł na dodatek do prezentu. A tutaj za 8 zł znalazłam takie 3 zawieszki z krzatów, ale pokażę Wam może inne opakowanie, ponieważ te są tak tutaj zduszone. Myślę, że będziecie mogły zobaczyć w tym opakowaniu, jak one się prezentują. A nad tym stelażem do wieńca sama się zastanawiam, ponieważ nie znalazłam jeszcze wieńca, który w 100% byłby w moim stylu i być może powinnam sobie go sama zrobić, więc ten stelaż jest na pewno bardzo przydatny. A tutaj za 5 zł znalazłam jeszcze takie świeczniki z najmodniejszym motywem, czyli z motywem domków, ale jest również dostępna choinka. I myślę, że po zapaleniu tea lighta całość będzie robiła niesamowity klimat. Tutaj jeszcze w kwestii świeczników znalazłam coś takiego, spójrzcie, no takich świeczników jeszcze nie widziałam, a kosztują one tylko 5 zł. Dajcie znać, jak one Wam się podobają. Znalazłam również sztuczny śnieg w świetnej cenie, kosztuje tylko 4 zł. I jak wiecie, ja co roku kupuję sztuczny śnieg w Action. Muszę porównać sobie tylko gramaturę tych produktów, bo naprawdę cena jest super i być może zaopatrzę się w tym roku w ten z DEALZ, ponieważ co roku taki śnieg potrzebuję. Tutaj są jeszcze dostępne serwetki oraz bardzo duże dekoracje, a kosztują tylko 25 zł. Zobaczcie, no te bałwanki wyglądają naprawdę nietypowo. W żadnym sklepie jeszcze czegoś takiego nie widziałam.
A poza bałwankami w Dealz możemy znaleźć piękne dziadki do orzechów. Przyznam szczerze, że są one bardzo dobrze wykonane, ale możemy je kupić w super cenie. Ten większy egzemplarz kosztuje 40 zł i jak widzicie, są dostępne trzy wersje kolorystyczne do wyboru. Pokażę Wam z bliska, jak to się prezentuje, ponieważ uważam, że zdecydowanie są to dziadki, są to żołnierzyki godne uwagi. Do kompletu możecie zakupić również mniejszą wersję, która kosztuje 25 zł, ale wygląda równie spektakularnie. A teraz pokażę Wam świeczkę, która pachnie dosłownie identycznie jak perfumy Paco Rabanne Olympia. Od razu wyczułam te nuty zapachowe, ponieważ są niemal identyczne, a za świeczkę zapłacicie tylko 15 zł. Ten zapach był dosyć intensywny, więc polecam Wam powąchać tę świeczkę przy Waszych następnych zakupach w Dealz. Natomiast jeżeli wolicie klasykę, to ta świeczka pierniczkowa była również wspaniała i przede wszystkim swoim zapachem nawiązywała do świąt Bożego Narodzenia. Tutaj znalazłam jeszcze takie perełki do dekoracji za 4 zł oraz bardzo ładne świeczniki w dwóch wersjach. Jest dostępny pingwinek oraz Mikołaje. Natomiast osobiście najbardziej spodobały mi się te domki, gdyż zdecydowanie nawiązują one do najnowszych trendów. Zresztą tego typu domki są już modne od kilku sezonów i sama uważam, że cudownie prezentują się na przykład na komodzie, a jeszcze z tea lightem w środku to daje naprawdę cudowny efekt. Na końcu chciałam Wam pokazać bardzo ładną dekorację, która jest również świecznikiem, ponieważ możemy sobie tutaj wsadzić 3 podgrzewacze, a zobaczcie, z jaką dbałością o detale całość jest wykonana. Tutaj zaprezentuję Wam jeszcze taki mały wieniec za 25 zł, a tymczasem, kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Dajcie koniecznie znać, jak ten świąteczny asortyment w sklepie Dealz przypadł Wam do gustu. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!